Halloween. Największe święto okultystów z dnia trzydziestego października, pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Dziś to takie modne, aby przebrać się za ducha, szkieletora, diabła czy czarownicę, w szkołach organizować dyskoteki i zabawy nawiązujące do tematyki śmierci, a niekiedy zachęcić dzieci do tego, by chodziły od do domu do domu i prosiły o słodycze. Halloween, Halloween to także czas, w którym w sposób szczególny uaktywniają się sataniści i okultyści. Szanowni Państwo, zastanawiam się, w jakim kraju my już jesteśmy. Czy my żyjemy w Polsce, czy my żyjemy w kraju, gdzie wszystko poprzewracało się do góry nogami. A rząd, który za nas rządzi, jest rządem polskim, czy rządem tym, który niszczy wszystko i wszystkich, czyli przede wszystkim rdzennych Polaków. Dla mnie święto zmarłych to był dzień zadumy, dzień zastanowienia się nad przemijającym życiem. Obecnie z tego robią szopkę. A kler, nasi biskupi, nasi proboszczowie, kardynałowie mają to serdecznie w dupie. Ja się pytam, czy my w ogóle mamy szacunek dla naszych zmarłych? Według tej teorii, którą nam wprowadzają i gdzie nie protestuje, nie protestuje kler, widzę, że jest im wszystko jedno. Ja jednak, jednak będę po prostu kultywował swoje stare zasady. Dla mnie dzień czy święto moich bliskich jest po prostu świętem, gdzie idę na groby, palę znicze, kładę kwiaty. W ten sposób po prostu pamiętam o tych, którzy odeszli, a nie ubieranie na własną mordę jakiegoś szkieletora i bawienie się w sposób taki, jak nam nakazują Jankesi. A gdzie nasi Słowianie? Gdzie nasi, nasze słowiańskie święta? Święta zmarłych, święta, którzy, których odeszli nasi bliscy i my, jako ich potomkowie, winniśmy może nie świętować, ale pamiętać o tych, którzy odeszli, a nie takie totalne bzdury, jakie nam teraz wbijają do łbów. Ja mogę zrobić tylko jedno. Porwać to wszystko i powiedzieć dość. Reszta należy do moich braci Słowian, Polaków. Dziękuję bardzo.